Ani się obejrzeliśmy, a już listopad. O tej porze roku najprzytulniej i najcieplej jest oczywiście w kuchni. Zaraz rozpoczną się tutaj nasze kulinarne czary mary, bo już są z nami nasi czarodzieje. Witam Was serdecznie.
Witaj, Aniu.
Cześć.
Z niecierpliwością czekam na nasze spotkanie, no bo zawsze jestem ciekaw, co tu dla nas przyszykujesz pod tą kopułką.
Aha.
Potwierdzę słowa Łukasza. Co tam jest?
Już, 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 już. Otóż dzisiaj kryje się tam
O, kasza!
A,
kasza gryczana.
palona i niepalona.
Tak, jest w dwóch pięknych kolorach.
A więc kipi kasza, kipi groch. Lepsza kasza niż ten groch, bo po grochu boli brzuch, a po kaszy człowiek zdrów. Znacie tą rymowankę dziecięcą?
Nie znam, ale bardzo dużo w niej jest prawdy, potwierdzam.
No tak, u nas na ogół na kaszę gryczaną na Wileńszczyźnie mówi się po prostu greczka. No i moim zdaniem to niedoceniony produkt.
Dokładnie.
No, nie wiem, czy coś wymyślę. Brakuje mi jakiejś koncepcji.
Na pewno znajdziecie inspirację w lodówce, więc jestem pewna, że sobie świetnie poradzicie.
To trzeba działać.
No, myślę.
Ruszajcie do swoich czarów. Kasza gryczana w spiżarniach naszych przodków zajmowała naprawdę sporo miejsca. Była nie tylko ważnym składnikiem w kuchni litewskiej i polskiej, ale także białoruskiej. Dziś może troszkę niedoceniana, a szkoda, dlatego że to naprawdę nasz lokalny superfood, skarbnica witamin i minerałów. Jednym słowem mówiąc, chcesz być zdrowy? Jedz kaszę gryczaną.
Przyznam wam szczerze, że zdecydowanie lepiej wychodzi mi układanie rymowanek niż wymyślenie teraz przepisu z kaszą. Ale myśl, Mariusz, myśl. Mięso mielone, wieprzowe i ser feta. Myślę, że mam pewien pomysł.
Chociaż za oknem jest prawdziwa jesień, to na talerzu nie musi być ponuro. Dlatego dzisiaj dam trochę kolorów. I tak, intensywnie zielony groszek, który bardzo lubi się z miętą.
No i w co ta kasza gryczana się u was zamieni?
No wiesz co? Wybrałem kaszę gryczaną niepaloną. Bardzo lubię właśnie niepaloną.
Aha. Zdrowsza?
Mhm. I nawet smaczniejsza moim zdaniem, jeżeli w poprawny sposób ją przyrządzimy, a zrobię kaszotto.
Czyli będzie risotto, tylko w tym wypadku z kaszy gryczanej. I wiesz co, ten sposób przygotowania identyczny, jak to risotto robi się, no to zrobi swoją robotę.
A, czyli też bulionik, trochę białego wina, tak, i długie się ślęczenie nad patelnią.
Dolewanie i mieszanie.
<laughs> Zapowiada się bardzo pyszne kaszotto, gryczotto.
Mam nadzieję.
A u ciebie, Mariuszu, co to będzie? W co się zamieni ta twoja kasza?
A co u mnie, Aniu? Bardzo skromnie odpowiem, co znalazłem, to mam.
No, wydaje mi się, że całkiem sporo znalazłaś. W tym najpiękniejsze warzywo na świecie, zawsze błyszczący bakłażan o cudownym kolorze.
I właśnie je będę faszerował.
Faszerował mięskiem.
Tak, mięskiem, kaszą właśnie tutaj, fetą. Później zrobię taki specjalny sos, który przemyślałem.
Mm.
No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie w praktyce.
Bakłażany mają tylko taki jeden mały problem, mianowicie chłoną olej jak gąbkę. Ile się wleje na tą patelnię, tyle wypiją.
O, o, piją.
<laughs> I litr, i dwa.
Mają brzuszki, to piją.
Tak, no. <laughs> Słuchajcie, to ja was zostawiam w takim razie i czyńcie swoje czary z kaszą gryczaną i za was przyjdę niedługo, opowiecie, co tam u was słychać.
Okej. To cóż, czary mary gryczane rozpoczynamy od tego, że na patelnię wlewam trochę oliwy, więc na początku zrobię sos z tego zielonego groszku, a już potem będzie przygotowanie samego gryczotto. Ogień i na to ząbek czosnku, a siekam go po prostu w cieniutkie plasterki.
A ja zaczynam od rozpoławiania bakłażana na pół. Chociaż zobaczyłem, że ma taki ładny ogonek i myślę, że wizerunkowo by to wyglądało bardzo fajnie. Dlatego pojadę dalej wzdłuż, żeby zachować właśnie ten efekt. Oczywiście wcześniej starannie zostało umyte w zimnej wodzie. Teraz będę nacinał tutaj kratkę. Starać się po prostu tylko tak, żeby nie przepołowić go na wylot. Jak go zapiekę, będę mógł z łatwością później wybrać ten miąższ.
Czosnek pięknie skwierczy. Chcę, aby sos miał intensywnie zielony kolor, więc dodaję tu szpinak. Więc sześćdziesiąt gramów szpinaku właśnie na ten olej z czosnkiem. A, super. A groszek najlepiej jest przed zrobieniem sosu zblanszować. Już wyłączę patelnię z czosnkiem i szpinakiem. Od ciepła patelni ten szpinak sam dojdzie. A jeszcze trochę soli na to dam. Już szpinak przekładam do kielicha blendera. I przyznam, że patelni nie myję, bo i tak będę ją wykorzystywał do zrobienia samego greczotto.
Gdy pokrojone bakłażany w kratkę, nastawiam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i potrzebuję blachy. Każdy z bakłażanów będzie solony oraz pieprzony. I olej.
Obowiązkowo groszek jest blanszować w dobrze posolonej wodzie, więc rzuciłem tu sól. Już zaraz się woda zagotuje. O, woda wrze.
Groszek i jedna minuta, nie dłużej. I ugotowany groszek odsączam z nadmiaru cieczy. Trochę tego groszku zostawię w swojej początkowej formie, czyli nie będę wszystko mielił, zostawię trochę do podania.
Bakłażany do piekarnika na piętnaście minut, a ja nastawiam wodę na kaszę. Oczywiście nie zapominając ją zasolić. Kolejny krok to będzie farsz. Tak więc zaczynam od cebuli. W drobną kostkę. Rozgrzewamy patelnię. Oczywiście na oliwie z oliwek lub na oleju rzepakowym. Ja w tym momencie mam olej rzepakowy. Cebulka, do tego mięso mielone.
Groszek przerzuciłem do kielicha blendera. Teraz do środka dodaję, no, niezbyt dużo tej mięty. osiem dziewięć listków mięty. Następnie daję trochę soku z cytryny i jeszcze pomyślałem, że trochę skórki z cytryny, żeby to tak fajnie wszystko się oświeżyło. Obowiązkowo sól, chlust oliwy, mielimy. I tak, żeby to mi się lepiej zmieliło, na taki bardziej jednolity krem, to ja tu dodam niedużo wywaru warzywnego. Ostatecznie doprawiłem te takie puree z groszku, które będę dodawał do grecotto.
A ja wrzucę kaszę do wrzącej wody. Niech się gotuje, bo potrzebuję tak z piętnaście dwadzieścia minut.
Wlałem na patelnię trochę oliwy, więc jeden ząbek czosnku, drobno go siekam, dodaję do oliwy. Mały, umiarkowany ogień. Od razu na to szklanka niepalonej kaszy gryczanej. Przez minutkę po prostu ogrzewam na tej patelni, otulam w tej oliwie.
Ja wyłączyłem patelnię z cebulą i z mięsem, żeby ją doprawić, czyli pieprz, sól. Dam od razu oregano lub też zioła prowansalskie, to bez znaczenia. Oregano oczywiście ostrożnie, odrobinę, bo jak przesadzimy, to będziemy czuli tylko oregano. Troszkę, też troszkę chili. Tak więc będę mógł dodać do mięsa pomidory z puszki i ponownie włączam i zamieszam.
Gryka ładnie się ogrzała i tak jak przy klasycznym risotto, w tym momencie dodaję wino białe sto mililitrów i od razu ta gryka zaczyna to po trochę wsiąkać.
Teraz wyłączam patelnię, do niej wrócę już za chwilę. A teraz zrobię sos, który wymyśliłem na szybkości. Dlatego jajko rozbełtane, do tego dwie małe łyżeczki musztardy i na odwrót dwie duże stołowe łyżki jogurtu greckiego lub też naturalnego. I co?
I jeszcze oczywiście feta, którą wrzucę i będę rozkruszał.
Wino już ładnie odparowało i teraz dodaję stopniowo wywar warzywny. Może być to też woda albo wywar drobiowy. I będziemy powtarzali proces jak to przy risotto. No i tak do momentu, aż kasza będzie al dente.
Mieszając dokładnie, aby feta, jej kawałki, wszystkie grudki ładnie się rozdrobniły. Soli nie dodaję. Kolor dokładnie taki jasny, na takim kolorze mi zależało. Przychodzi pora na spróbowanie mojego podkładu. Pomidory są troszkę kwaśne, dlatego delikatna szczypta cukru nie zaszkodzi. No i co no? Czekam na kaszę gryczaną.
Dopóki będę tu się bawił w te dolewanie i odparowywanie wywaru, zamarynuję ten groszek, który pozostał tu. Więc tak, trochę cytryny na to i trochę oliwy. Banalne składniki i do momentu, aż greczoto będzie gotowe, ten groszek też się przegryzie z tymi smakami.
Jeżeli zdarzy nam się sytuacja, że na patelni będzie za dużo oleju, nic się nie martwimy. Bierzemy sito i przecedzamy olej. I oleju już nie ma. A kasza już gotowa. Kasza przecedzona i możemy poczekać, aż bardziej wystygnie. Ja i tak wiem, że mięso jest gorące. Kasza również. Dodaję mniej więcej jeden do jednego. Oczywiście dokładnie, starannie całość wymieszając.
I jak tam kaszka? Mm.
Bulgocze!
Bulgocze. A tutaj jak pięknie pachnie cytryną, miętką. Jaki to ma piękny kolor. Intensywnie zielony.
Wiesz co, to będzie cały smak, jaki zadominuje nad tą gryką, ale ta gryka, ona też dopełni to wszystko.
Może nie trzeba tej kaszy tutaj.
Nie, nie, zostaw, proszę, <laughs> zostaw, idź do Mariusza.
A co u ciebie jest do wyjadania?
Zapraszam serdecznie, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Surowe mięso?
Jedz ile chcesz. Ja mam bakłażany, zobacz.
Surowym mięsem ani nie podkupisz, Mariuszu.
<laughs>
Dobra, próbuję i lecę. Mm, to będzie pyszne z tymi bakłażanami.
Oj, to jeszcze nie koniec.
Mm.
Kasza potrzebuje jeszcze chwili. Ona musi być tylko tak leciutko, leciutko odczuwalna. Tak zwane al dente.
A bakłażany, jak widzę, już się pootwierały, więc tada! Pootwierane, uśmiechnięte bakłażany. Poczekam, aż delikatnie ostygną. Muszę wydobyć z nich ten miąższ. Zobaczę, jak to jest na gorąco. Trzymam za ogonek i starannie wybieram. Oczywiście nie, nie wyrzucam. Staram się zostawić pod spodem gdzieś około centymetrową lub półcentymetrową warstwę. A ten farsz trafia do farszu.
I w tym momencie widzę, że na patelni jeszcze mam trochę płynu Dodaję do tego puree z groszku. Bardzo zmniejszam ogień do minimum i lekko to wszystko mieszam. Widzę, że kasza staje się naprawdę kremowa, niczym risotto. Wyłączam ogień, dodaję do tego dobrą łyżkę masła i tak powoli mieszając wszystko to łączę. No i faktycznie grecotto będzie gotowe.
A tu ocet winny, delikatnie po kropelce na każdego bakłażana.
Bardzo fajnie do takiego risotto będą smakowały orzeszki cedrowe, trochę tak podprażone na suchej patelni. Dosłownie minutka.
Gdy farsz jest gotowy, wymieszany, na sam koniec dodam do niego odrobinę tymianku. On nam tutaj sfinalizuje ten smaczny, wytrawny, a zarazem bakłażanowy smak. Całość mieszamy, no i co? Faszerujemy.
A więc pokażę, jak planuję zaserwować takie danie Mariuszowi i Ani. Na talerz daję trochę grecotto. Na to daję wcześniej zamarynowany groszek i dosłownie kilka orzeszków i na górę trochę skórki z cytryny.
A ja od góry nafaszerowane bakłażany przykrywam sosem jogurtowym i wędrują do piekarnika. Tak samo sto osiemdziesiąt stopni, ale czas już nieco mniejszy. Do ośmiu minut, zalecam pięć.
Ale czary mary! Wyglądają jak takie piękne, podniebne okręty.
Zobaczymy, no wizerunkowo pięć.
Nawet dziesięć bym powiedziała w skali litewskiej.
dziesięć, tak?
A co na drugie danko?
A na drugie dańko pralinki.
O!
Tu będzie naturalne mascarpone i czekolada. Bardzo proste składniki.
A! Mm, uwielbiam. Z czekoladą wszystko jest dobre i wszystko mogłabym zjeść z czekoladą. Yy, nawet kalafior.
<laughs> A to jeszcze się okaże, może wymyślimy.
Łukaszu. <laughs> Łukaszu, a co u ciebie?
Zrobię takie chutney, zrobię to z czerwonej cebuli, z gruszki i bardzo jesiennej jagody. Czy to zgadniesz z czego?
Borówki. Takiej czerwonej leśnej.
Blisko. Żurawiny.
A, żurawinka, tak.
Tak.
No, nie mogę się oprzeć.
Trzeba, trzeba z tego spróbować.
<laughs> Żurawina to jest koncentracja smaku. Do zobaczenia za chwileczkę. Spieszcie się, spieszcie.
Bakłażany do piekarnika, mascarpone ląduje do miski i przy pomocy blendera będę starał się ubić na małych obrotach.
To więc y, mam tu dwie gruszki, które obrałem i kroję w kostkę. Gruszka na bok, teraz zabieram się za cebulę. Czerwona cebula.
Mascarpone zmiksowane i trafia do lodówki na około godzinę.
Cebula obrana i kroję ją w takie cieniutkie piórka. Na ogniu ustawiam garnek, daję tu dwadzieścia gramów masła, trochę oliwy, kropelkę, aby masło zbytnio się nie paliło. Dodaję Cebulę i będę to wszystko karmelizował.
Tak więc schłodzone mascarpone i nastawiłem rondelek z wodą małą ilością. Będę robił kąpiel wodną, a w kąpieli wodnej uczestniczyć będzie gorzka czekolada pięćdziesiąt procent.
Tak, pięknie. Mam tu już skarmelizowaną cebulę. Na trzy cebule daję sto pięćdziesiąt gramów żurawiny i dwie, trzy gruszki. Więc tak, teraz trochę nawet tę żurawinę porozgniatam.
Czekolada rozpuszczona.
O, żurawina zaczęła pękać, ładnie się rozgniatać. W tym momencie mogę na patelnię, a raczej do garnka, wlać ocet balsamiczny. Daję go około czterech łyżek, czyli tak gdzieś sześćdziesiąt gramów. Mieszam i do tego trzy, cztery łyżki cukru trzcinowego. Jeszcze raz mieszam. I teraz tak, wlewam trzy czwarte szklanki wody, przykryję to z laską cynamonu w środku i dam temu dziesięć, góra piętnaście minut.
Mascarpone z czekoladą wymieszane. Sprawdzimy strukturę. O, hop, jest. No i co? Do lodówki na godzinę, w moim wypadku do zamrażalnika na trzydzieści minut.
Tu w garnku żurawina już się niczym roztopiła w tej cebuli. Teraz dodaję gruszkę, trochę to wymieszam. Doprawię w tym momencie solą, wymieszam to dobrze. I z gruszką to jeszcze musi się pogotować dziesięć, góra piętnaście minut i będzie wszystko gotowe.
Gdy mija już dwadzieścia pięć minut, od kiedy mascarpone jest w zamrażalce, kolejną kąpiel wodną nastawiam, tym razem dla mlecznej czekolady. Czekolada małymi krokami rozpuszcza się, a ja rzucam dwie łyżki masła, oczywiście mieszając. Czekolada mleczna roztopiona, skomponowana razem z masłem, a ja zmierzam po mascarpone.
Daję tu ząbek czosnku, który ścieram już pod, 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 pod sam koniec gotowania. Mieszam, wyłączam, przykrywam i jeszcze chwila i to już zdecydowanie będzie gotowe.
Jako spód posłuży mi talerz i folia aluminiowa. Przystępuję do formowania, a w formowaniu pomoże mi zimna woda. Maczam dłonie i formuję kulki. O, coś takiego. Czekolada cały czas tutaj jeszcze się rozpuszcza. Chodzi o to, żeby ona była podgrzana w momencie, kiedy będę za chwilę polewał praliny. Gotowe kulki trafiają z powrotem do zamrażalnika na piętnaście minut dosłownie, a później będę je zalewał gorącą czekoladą. I wszystko.
No i po tym czekamy i degustujemy!
Jest! Nareszcie!
Proszę Państwa, ogłaszam, że Mickiewiczowska gryka jak śnieg biała przestała być biała, zaczęła być zielona albo bakłażanowa.
No to cóż, zacznijmy od degustacji tej zielonej, tak.
<laughs> Tej zielonej.
Tak jest.
To jest bomba.
Mm.
Pychota.
Naprawdę, super, fenomenalne. A co tu jeszcze czuję tak intensywnie?
Mięta, cytryna.
Mięta.
Tak.
Cytryna i mięta.
Takiej naprawdę zimowo-jesiennej sałatki z kaszy gryczanej. I groszku.
No słuchajcie, tutaj za dużo tych greczot, to, a tu jeszcze mamy sporo materiału do przerobienia.
Mamy jeszcze pięknego <laughs> bakłażana.
No. A jak ciekawie, że zupełnie inny smak tej greczki.
Tak, to jest jakby zupełnie inny produkt. To dodamy do tego dania ten przepyszny chutney. Będzie pasowało tutaj idealnie.
Mhm.
Słuchajcie, kwintesencja jesieni. Takie trochę śliwkowe jest na zapach.
Jak powidło.
No.
No, idealnie.
No teraz mogę pochwalić.
No i co tam z deserem?
Ech, pralinki, pralinki.
Spróbujmy jeszcze tych pysznych pralinek.
Zdrówko.
Mm, czekoladowa chmurka. To jest bomba.
To jest jak kuleczka musowa.
I bardzo proste w przygotowaniu. Taka niby zwyczajna kasza gryczana, a proszę bardzo, taka tutaj kulinarna alchemia nam się wydarzyła. Kuchnia smaczna, niezwykle kolorowa i niezwykle zdrowa.
Miłośnicy kulinariów, te i inne przepisy znajdziecie na stronie internetowej wilno kropka t v p kropka p l.
Do smacznego zobaczenia.
Pa, pa!